Siemano, witajcie, z tej strony ja, Ultrasq, a dzisiaj gramy sobie z Finką, przywitaj się.
Siema!
I gram sobie w Minecraft Bedwars, no i zostaw suba z dzwonem, łapę w górę, będzie wtedy bardzo miło, jeżeli jesteś nowy. A my już lecimy do filmiku i do arenki.
Dokładnie.
I jeszcze będziemy wykonywać bazę pod wyspą challenge, a więc jeżeli chcecie już więcej tego typu odcinków, znaczy... Gosia, rusz się! Wywalę cię z serwera!
Bije mnie. Ha, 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 ha.
Dobra, jeżeli chcesz więcej tego typu odcinku, odcinków, zostaw subę z dzwon-, suba z dzwonem, suba z dzwonem i łapę w górę. Super będzie. A my już będziemy sobie podjeżdżać różowych, bo... Ej, nie mamy różowych, to od, od razu robimy bazę pod wyspą.
No spoko.
Musimy ją tutaj uzbroić, tą naszą bazę. Okej, mam już wodę. Tu będzie, bu-, będę się tutaj jeszcze budował. Trzymaj, trzymaj wiaderko do, do skrzynki. A i wszystkie te jakieś rzeczy, które masz, odkładaj do skrzynki.
Dobra. Ja na razie sobie zbieram rzeczy. Na budowę łóżka.
O nie, ale zieloni są. I już ogarniają sobie rzeczy dobre, więc niedobrze. Polecę jeszcze nam od razu na di-, emeraldy. Aby już mieć nawet zbrojki i obsydian w ogóle. O nie, nie znoszę tej mapy.
Ki.
A nie, jednak to jest ta mapa. To, to nie, to on jest nawet spoko. Gosia, będziemy mieć już po tym, po bucikach diaksowych.
O, super.
Chyba że kupujemy ten. O, help me, help me, bo ja mam dużo emeraldów, bardzo dużo.
Co się stało?
Siedem, osiem, osiem, osiem emeraldów mam.
Czekaj.
To sobie jednak na po-,
Yy, poczekaj, ja, ja nam yy, łóżeczko jeszcze buduję tutaj.
ja mam siedem di-, emeraldów, siedem emeraldów.
No to przetrwaj jakoś, przynajmniej spróbuj, nie?
No, okej, okej, okej.
Coś tam wybucha.
Jo, ale bym spadł! O, o Gosia, ale bym spadł. Yy, właśnie, tutaj odkładam nam rzeczy. Kupuję obsydian raz. Jeszcze jeden, jeszcze jeden, em, jeszcze jeden emerald. Będziemy mieć już na obsydian. Dobra, jest super, Gosia.
Okidoki.
Ogarniamy obsydian.
O, to mega.
I ogarniamy sobie od razu, y, tego. Forge'a. Chodź, Gosia, obud-, obudujesz obsydianem. Chyba że wolisz, abym ja to zrobił.
Czekaj, czekaj.
Dawaj. Masz tu.
No, ty to zrób, ale czekaj.
No, albo dobra, ja to zrobię, ja to zrobię.
Dobra.
Bo jeżeli ktoś z nas by to źle zrobił, to nie byłoby zbyt ciekawie. Znaczy byłoby bardzo, ale nie w dobrym sensie.
No. Ale w innym sensie.
No właśnie.
No właśnie.
<laughs> Hej, Gosia, mówimy dosłownie to samo, no nie?
Ja. Nie, nie. No.
Dobra, tu, tu. I teraz sobie obudujemy tym. Co to miało być? <laughs> Lol. I to nie jest ustawione jak coś. Obudowywuję łóżeczko.
Przesuwam się, przesuwam.
O tu. Tutaj już nie.
Biorę rzeczy, wkładam do skrzyneczki.
Tu, tu ten, te wyrko musi być porządnie zabudowane. Dobra, i na emeraldy. Okej?
Dobra, czekaj, tylko sobie zrobię... Dobra, już idę. Na M, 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 M. M, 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 M. Najpierw diaksy, później M.
Dokładnie. Albo dobra, wiesz co? Yy, może pójdę z tobą. Tylko sobie wezmę lepszy mieczek, bo...
K.
Lepiej, lepiej by było, gdybyśmy się trzymali razem. Dobra, dawaj. Okej, teraz zbieramy. Zbieraj, Gosia. Wszystko, co ty masz. Ile masz jak emeraldów?
Cztery.
Cztery.
Four. Four.
Cztery. No to teraz szybko odkładaj i dasz mi dwa M, okej?
Tak.
Daj mi dwa M. Albo cztery. Daj mi cztery M, jak możesz.
No, super. A po, co z nimi zrobisz?
Eee, ty, ty. Nie no dobra. Mam teraz osiem M. To mogę sobie na początku ja sobie kupić seta?
Ej, to nie, to kupmy sobie, ja chociaż sobie kupię buciki, a ty...
Ale to, to, to dobra, to okej, okej, okej. Dziękuję.
Proszę. Proszę, proszę.
Dziękuję, dziękuję. Gosia, musimy ogarniać tutaj sobie.
Spoko, jeszcze idę pod diaksy dla, dla siebie na secik.
Ok, ok. Kupię sobie już diamentowe budki.
Tak.
To jest dobrze. Teraz będzie cięcie pewnie. Ja będę sobie budował. Okej, widzowie, co, ciąg dalszy budowania bazy.
No w sumie żeśmy tylko my zostali i, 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 i morsy, którzy na nas idą.
Dobra, to będziemy ich flankować. Aha. Okej, przy okazji budowałam sobie bazę. Jeszcze spadł, teraz jeszcze będę musiał spaść. Ale oni się tego nie spodziewają, że mamy e, tego, obsydian.
Ej. A no w sumie. Ej, okej.
O nie. Wjecha, pojechany.
Spoko, ale tam jeszcze jest.
Nie porobił mnie. Ha! Mamy obsydian, nie spodziewał się jednak tego. Zrobiony też.
Okej.
No dobra, chyba będzie teraz ciąg dalszy budowania bazy. Tylko poogarniać sobie rzeczy emeraldowe. Czy z emeraldów.
O nie. Generator ich diamentów został ulepszony do poziomu trzeciego.
Okej, właśnie mam osiem emeraldów. Ja sobie kupię budki emeraldowe, Gosia sobie kupi... Yy... Ej, Gosia, kolejne są, jest kolejna porcja diaksów, mam dziesięć emeraldów. Znaczy emeraldów jest kolejna porcja.
O, fajnie, a ja mam siedem diaksów. I jeszcze sześć, więc coś kupimy.
Okej, to super.
Kupimy zbrojki.
Yy...
I kupimy sobie
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
kuźnię.
A to będzie...
Dobra, dasz mi? O, dzięki.
Tak, tak, tak. Tak. Nie na to, to jeszcze kup tego, prota. Kup prota. A dalej lecę, tak, tak, a ja dalej lecę zbierać.
Kupić?
Okej, będę teraz zbierał kolejne porcyjki emeraldów. To, bo to tyle, ile jest tutaj właśnie tych emeraldów, to jest po prostu jakaś masakra i trzeba je po prostu sobie masowo zbierać, bo to jest super, jak się tyle ma. Okej, już jestem w bazie, jeszcze mam sześć diaksów przy okazji. To kupię nam prota. A i pułapkę. A ty już kupiłaś prota, to kupię pułapkę. Okej, mamy dziesięć emeraldów w skrzynce. Gosia, ja tutaj przyłożę wszystkie rzeczy do tego, do tej skrzyneczki. Co mam? Wszystkie rzeczy, co mam. Ten morski tam leci. Dawaj, kupujemy najlepszy łuk w grze. Nasze wszystkie te złoto, ale mam najlepszy łuk. Więc super.
Fajnie.
Uważaj! Nie, spadłem z tym łukiem. Zabili mnie. No, kurde. No nie, oni jeszcze dali te. Prawie mnie zabili. No nie, im jeszcze te yy, fisze
A nie.
wypchały. O nie, on nam zniszczył łóżko.
No, chyba tak.
Okej, a więc to już będzie na tyle w tym odcinku. Ja już będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to super. Jeżeli nie, to, to trudno. I napiszcie w komentarzu. To już będzie na tyle, a więc siema!